Hej kochani, witam Was na kanale Babcia Jola.
Cześć.
Tu co widzicie, te rączki to nie moje, to nie moje takie ładne rączusie. To jest moja wnusia Natusia. Dzisiaj z nami będzie wykonywać kwiatki. Kwiatki z papieru akwarelowego. I kochani, przy pomocy tuszu Distress, o takiego, zobaczcie, takiego Oxide, a nazwy nie umiem przeczytać, więc sobie zobaczcie. Używam też tuszu do malowania środeczka z latarni morskiej, oliwkowego. Używam też archiwala takiego. O, takiego. I kochani, stempelek, który nada naszemu kwiatkowi takiej oryginalności, będzie ładny, będzie wyrazisty. I mam ten stempelek od Karolkowe Cuda, czyli od naszej koleżanki Kasi Karolak. Jest bardzo ładny, zobaczcie, bardzo solidnie wykonany i na podstawce nie musicie już tego stempelka do niczego doklejać, więc jest to mega fajne, ponieważ nie musicie już szukać dodatkowych narzędzi, które nam się przydadzą. Papier akwarelowy, ja użyłam takiej dwusetki, ale też 160 z tego bloku Student też się idealnie nada. No i kochani, kształt kwiatka wycięłam wykrojnikiem od Craft Passion. To jest taki popularny wykrojnik, on się składa tutaj z trzech różnych wielkości. Oczywiście możecie, kto nie ma wykrojników i maszynki, może to zrobić ręcznie, spokojnie, bo to jest bardzo prosty kwiatek. Kochani, kształty kwiatów znajdziecie na, nie wiem jak się mówi, Pinterest w każdym bądź razie. Jak wpiszecie kształty kwiatów, to znajdziecie sobie, możecie sobie wycinać. Teraz pokażę Wam, jak ten kwiatek będzie wyglądał. Będzie wyglądał tak. O, to jest kwiatuszek pojedynczy. Tu macie ze stempelkiem, właśnie z tym stempelkiem. Zobaczcie, jak ładnie widać żyłki. Tak. I tutaj macie jeszcze troszeczkę słabiej odbity ten stempelek. Różnie, różnie, jak Wam się podoba, jakie kwiaty Wam się podobają. Mamy tu kwiat ciemniejszy i kwiat jaśniejszy. I żeśmy z Natusią stwierdziły, że bardziej nam się podobają te kwiaty jasne.
Tak.
Tak, Natalusiu?
No.
No właśnie. Moja Natalusia, kochani, ma lat 10.
5. 10. No.
No właśnie, moja Natalusia ma lat 10. Mamy teraz wakacje, jesteśmy razem, no i postanowiłyśmy wykonywać kwiatki. Natka marzy o tym, żeby po babci później kiedyś objąć kanał i jeszcze, żeby robić takie właśnie różne kwiaty. I właśnie się uczymy. No to odkładamy kwiatuszki.
O, gałązki.
I popatrzcie, możecie robić podwójne, możecie robić pojedyncze, a możecie robić, jak Wam się podoba, bardzo przestrzenny kwiatek, potrójne.
Pojedyncze.
To już od Was zależy. My zrobiłyśmy podwójne i pojedyncze. Odkładam, bo to już nie będzie nam potrzebne. I kochani, bierzemy się do pracy. Nataluśka, proszę bardzo, dwa kwiatuszki. Ja biorę dwa kwiatuszki. Tak, Natalusia zrobi bez stempelka, a ja zrobię ze stempelkiem. I co, Natka, jak co pierwsze kolorujemy?
Środeczki.
Środeczki, proszę bardzo. Czyli potrzebne nam są szczoteczki zielone. Potrzebny nam jest, wykrojnik już odłożymy, żeby nam nie przeszkadzał. Potrzebny nam jest tusz. Jaki, Natalusiu?
Taki oliwkowy.
Taki oliwkowy. No właśnie, oliwkowy.
<laughs> No, tak ty to nazwałaś.
Tak, oliwkowy. Nożyczki na razie możemy odłożyć. I pamięta Natka? O właśnie, o właśnie.
No, o jeszcze.
O właśnie i sobie kolorujemy środeczki. Dosyć daleko, żeby spoza pręcików wystawało troszkę zielonego. Wtedy kwiatek jest bardziej jaki? Wyrazisty.
Wyrazisty.
No właśnie, Natalusiu, wyrazisty. Pięknie.
Okej.
Mamy zielone. Teraz co, Natalusia, robimy?
Teraz robimy te pręciki, czy...
No, teraz zrobimy różowym, tak?
Aha, no. Różowym płatki kwiatka.
Tak, płatki kwiatków robimy teraz na różowo. I zobaczcie, jak sobie Natka świetnie radzi. Uważaj, żeby nie wjeżdżać na zielone.
No wiem, wiem.
Wiesz co, Natusiu, może sobie wytrzemy troszkę, co?
No daj.
Żeby nam się kwiatuszek nie pobrudził. To masz, wytrzyj sobie to zielone. O, tak. Ja sobie też wytrę, bo nabrudziłam.
Ojej, znowu się takie odbiły.
No właśnie, znowu się odbiły wzorki. No i kolorujemy. Pokaż, Natusiu, jak kolorujemy.
Na początku ruchem takim okrężnym i najeżdżamy na kwiatka.
Właśnie. Właśnie, bardzo dobrze pamiętasz.
Na płatek kwiatka.
Nie od razu na kwiatek, bo nam się zrobi ciapa, tak?
Mhm.
Tylko najpierw na folię, a później, o, a później w ten sposób właśnie. O, aha, i wiesz co, Natalusiu, ponieważ stwierdziłyśmy, że jednak ładniejsze są one jasne, nie?
No.
To ja tego za mocno pomalowałam. No dobra, niech będzie. Jeszcze się pomoczy wodą, troszeczkę się rozmyje. Tak,
Tutaj będzie taki jaśniutki.
tak.
Natalce bardzo się spodobała zabawa w kwiaty, <laughs> więc ja się z tego bardzo cieszę, bo jak wiecie, babcia Jola lubi nagromadzić różnych dziwnych rzeczy. To Natalusia po babci Joli przejmie, bo mam tylko jedną wnusię. I trzech wnusiów.
<laughs> Ja sobie już kończę teraz.
Tak, o. O, widzicie, jak oszczędnie robi? Ona pamięta, że trzeba ze szyby zebrać, tak. O, dobrze. Poczekamy, żeby Natalcia sobie skończyła. Bardzo ładnie. O, tak.
O.
O, bardzo ładnie, Natalusiu, tak. I teraz ja pokażę Natalusi płateczki, bo z daleka nie widać.
I ostatni.
Zobaczcie, jak jej ładnie wyszły pokolorowane. Moimi się nie będę chwalić. O, a Nataluśce wyszło bardzo ładnie.
Sobie przetrze
Przetrzyj sobie, Natalusiu, dobra. Teraz babcia odbije co?
te pręciki.
No, pręciki od Kasi Karolak, czyli Karolkowe Cuda, bo chcemy go troszkę, tego kwiatuszka urozmaicić. Natalusiu, odbijesz mi?
No.
Proszę Cię bardzo.
Delikatnie.
Tak, delikatnie, bo nie chcemy bardzo mocnych. A to jest tusz archiwal, więc on jest wodoodporny.
Po prostu przykładamy,
Wystarczy, Natalciu. O, dobra.
dociskamy i mamy takie pręciki.
I zobaczcie, mamy takie pręciki. O, ja sobie wstanę, żebyście zobaczyli, bo my mamy dzisiaj troszeczkę zmniejszony obraz, oddalony po prostu, żebyście widzieli nasze rączki. O.
Ok, ja odciskam drugi.
I odciskaj, Natalciu, drugi. O, widzicie? Patrzcie się, jaki ładny kwiatuszek.
Ok, to odłożę już.
O. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie wygląda przy tych kwiatkach. Bardzo ma długie pręciki, więc cały jakby kwiatuszek ma zaznaczone pręciki. Dobra, teraz zatykamy sobie tusz i kochani, kolejna czynność to co, Natalusiu?
Teraz moczymy
Tak, teraz moczymy. Teraz moczymy, ułóż ładnie. Tak, i pryskamy
wodą.
wodą. I dosyć mocno, dosyć mocno musicie zmoczyć, a później Wam powiem dlaczego. Teraz na chwileczkę musimy filmik przerwać, bo chwilę to trwa, a nie chcę Was tutaj za długo trzymać. No jesteśmy z powrotem, kwiatuszki już troszeczkę namokły. Nie trzymaliśmy Was i teraz Wam chcę pokazać. Zobaczcie, żeby uzyskać takiego gnieciuszka, kwiatuszka gnieciuszka, to pokażemy Wam, co teraz robimy. To teraz pokaż, Natalusiu, jakie bierzemy dudka.
Takie.
Takie, to są takie dudka, chyba się wykorzystuje je przy robieniu paznokci. Ja to kupiłam, kochani, w Centrum Chińskim. No i Natalusia bierze swojego kwiatka, ja biorę swojego i popatrzcie, co robimy.
Sobie podważam.
Może ten.
No, już bardzo namokły, wiesz, Natalciu?
No, widzę.
Musisz delikatnie. I teraz słuchajcie, co robimy?
Bierzemy płatek.
Patrzcie, bierzemy płatek, przytulamy go do naszego dudka, trzymamy z jednej i z drugiej strony i zgniatamy mocno, ślizgając po dudku. Ślizgając po dudku. O, i zobaczcie.
I wychodzi coś takiego.
O, popatrzcie, pokaż Natalusiu bliżej. Ja zobaczę, czy to widać. A guzik widać, nie widać.
Widać?
<laughs> Teraz widać. O, widzicie? Taki musimy uzyskać efekt. Natalciu, zginamy pozostałe.
Dobra.
To zgniataj ładnie. Tak. Popatrzcie, czyli przytrzymuję sobie i zgniatam. Tak. O. I po dudku jeżdżę i płatek zgniatam. I starajcie się zgniatać do końca czubeczka, bo później jeszcze będziemy nad tym kwiatuszkiem pracować, więc te zgniatania by nam całkiem zniknęły, ale to za chwileczkę zobaczycie, o co mi chodzi. Staram się zgniatać razem z czubeczkiem. O, i taki powstaje nam gnieciuszek. Rób sobie, Natalciu.
Troszkę chyba za mało tego. A nie, jest różowy.
Nie, dobrze, dobrze.
Okej.
Natalusia już też zrobiła jeden. Robimy sobie drugie. Drugie płatki.
Coś mi się tak tutaj
Nic nie szkodzi, kochani. Nic tego nie będzie widać.
kropkowało, ale...
I musisz delikatnie, bo są bardzo namoczone, wiesz? Jednak namoczyłyśmy dosyć mocno, żeby nam się...
Więc aż tak mocno nie moczyć.
No, znaczy wiecie, no sami wyczujecie to z czasem, ile namoczyć, żeby się płatek nam nie potargał, prawda? Na pewno cieńszy papier musicie moczyć troszkę krócej.
Bo się porwie przez zgniatanie.
Myśmy tak z minutkę moczyły, nie, Nati?
No.
No właśnie. Myśmy tak z minutkę. W sumie jakbyśmy filmu nie włączyły, też by się świat nie zawalił. Ale myślałyśmy, że to nam trochę zejdzie dłużej. No i teraz, dobrze, Natalusiu, zrób sobie na spokojnie.
Dobra, ja już ostatni płatek.
O, Natusia już zgniotła, pokaż bliziutko tutaj, jak ładnie Ci wyszło. O, nie tak.
O, tutaj, dobra.
O, teraz Cię widać, dobra.
Bo nie widzę, gdzie jest jakby kamera.
No, dobrze, połóż sobie kwiatuszka. No i teraz wrzuć je do słoiczka, bo teraz będziemy je, kochani, jak wiecie, suszyć.
No. Suszyć.
Tak, żeby dalej nad nim pracować, to będziemy sobie suszyć.
Ja sobie już to odłożę.
Poczekaj, Natalusiu, co my tu możemy wyłączyć? My możemy wyłączyć nie to, tylko to. Bo mamy tylko 3 gniazdka, słuchajcie, a nam jest potrzebna w tej chwili nagrzewnica. O.
Ja sobie jeszcze troszkę przeczyszczę.
Przytrzymasz, Natka, bo nie mogę wcisnąć do gniazdka.
No.
O, dobra, chyba wyszło.
Dobra.
No i słuchajcie, musicie porządnie podsuszyć te kwiatuszki, tylko pamiętajcie, bo już raz o tym opowiadałam, że jak wsadziłam tu suszarkę i suszyłam, to przegrzał się pewnie całe urządzenie i mi I mi się zepsuło, słuchajcie. I elektryk wziął do naprawy i powiedział, że się nie da, bo tam się jakiś spalił, a nie pamiętam jak to się nazywało, kochani, ale po prostu, że się nie da tego wymienić i musiałam niestety kupić nagrzewnicę drugą, a kochani, wiecie jak boli. Natka boli, nie?
No.
Boli, wydawanie pieniążków to boli.
O, wypadł.
O, dobrze. Natka też mówi, że boli. Jak przegrywa w jakąś grę, to mówi, o babciu, ale boli.
<laughs>
<laughs> Lubimy grać w różne gry, nie Nati?
No. Jak jesteśmy razem.
Tak, jak jesteśmy razem. Bardzo lubimy, przynajmniej ja nie wiem jak Natka, o, z babcią spędzać czas, nie?
Ja lubię. No.
Ale powiem Wam, że i tak, jakbym miała zostać u babci na dłużej, to mamusia, mamusia, mamusia,
<laughs> Czekaj, to są jeszcze kwiaty.
mamusia. Czyli ja jestem, słuchajcie, po mamie, po tacie, ale najważniejsze, że
Kotkiem.
przed kotkiem, tak.
<laughs> Bo jak my kota mamy, więc
<laughs> Tak. Jak ma na imię kotek?
Doli.
Doli. Taki śliczny, wiecie. Gdzieś tu chodził, ale go nie ma.
O, znowu wypadł.
Daj Natusiu jeszcze.
No, wyszedł. Ale musieliśmy zamknąć.
Wyszedł, tak. No i zamknęłyśmy drzwi, bo tu jest ludzi.
No, nie za bardzo już?
No sprawdź, Natusiu. Suche?
No, suche bardzo.
Suche jak pieprz, tak?
No. O, ale teraz dałaś na mokre troszeczkę.
Okej. No idziesz, babcia. Babcia tak czasami też coś zrobi źle.
A, to są twoje. Dobra, to jest mój. Mój.
I teraz już włączam Natusiu pistolet, żeby nam się nagrzewał, bo byśmy tutaj nasze koleżanki trzymali bardzo długo, nasze kochane panie, naszych panów, bo też oglądają, wiem. O, dobra. I teraz kolejna czynność, kochani, to rozprostowujemy te zagniecenia, bo są za duże. My nie chcemy aż tak bardzo zgniecionego kwiatka. O, troszeczkę mi się natargał, ale to nic, nic nie widać. Tak, ty, Natusiu, robisz bez pręcików, ja robię z pręcikami Kasi.
Jak kto woli. Z pręcikami albo...
No Kasia, słuchajcie, jest taka perfekcjonistka, że one są tak dopracowane, te stemple, że tu nie ma prawa nic zrobić się źle. Więc po prostu mega fajny zakup. Polecam. Znajdziecie Kasię Karolak na Facebooku i Karolkowe Cuda również są na Facebooku. Tam sobie możecie zobaczyć, bo Kasia ma dużo stempli. Pisałam do niej niedawno o stemple, więc mówiła mi, że będzie robić jeszcze różne wzory.
Ja już robię ostatnie dwa płatki.
No dobrze, Natalciu. Ostatnie dwa, ok. Ładnie sobie rozprostuj.
Dobra.
Tu się nic nie dzieje, Natalusiu.
A, no widzę.
O, dobrze. Ok.
O, tu, tak.
Tu mi się troszeczkę przerwał przy jeszcze o tym.
No, nic nie szkodzi, kochani.
Ale
Proszę matę. Babcia też sobie bierze matę. I teraz pamiętasz, co robimy?
i tak.
Proszę bardzo, dudko. Ja nie wzięłam sobie drugiego, więc zaczekamy. Tu w środek to małym dudkiem.
A, małym, dobra.
No, tak.
O, to się na tej.
Tak. O, i sobie teraz płatki powgniataj.
Tym dużym czy tym małym?
Troszeczkę dużym, dużym, dużym teraz.
A, dobra.
Pamiętasz, jak to robiłaś, nie? O.
No.
Tylko zostawiamy w spokoju co?
O. Te.
No, końce kwiatuszków.
Końce kwiatów.
Zostawiamy w spokoju, żeby wzór, który wygnietliśmy, został na kwiatuszku. Tak.
No, czekaj, bo tu się zawinęło, bałam się, że złamię.
To nic, to nic, wszystko jest ok, Natka. Tak, pistolet już włączyłam, ok.
O, dobra, jeden kwiatek zagniotony.
Dobrze, tylko, dobra, tylko Natalusiu może troszeczkę bardziej go.
No wiem, tylko że jakby nie mogłam, bo ta jest twardsza od tej i...
No, no. No, widzicie, jaką ja mamy już tutaj zmasakrowaną strasznie. Natalce dam ładną, żeby tak, wiecie, miała. <laughs> Ładnie. Ona lubi wszystko takie czyściutkie, nie, Nati?
<laughs> No.
Mocniej. Niech paniusia się stara, tak.
O.
O, dobra. Końcówkę. Dalej od końcóweczki, tak.
Oj, końcówka.
Końcóweczkę zostawiamy w spokoju. Tak. Tak.
O.
Jeszcze rączki, wiecie, słabe. Nie to co babcia. Jak dociśnie, to widzicie, jak mata wygląda dociskana. <laughs>
<laughs>
No i przejedź jeszcze środeczek małym, małym, małym. Tak. I masz gotowe.
I troszeczkę.
Teraz babcia sobie wygniecie i będziemy za chwilę robić dalej.
Okej. Tak, babcia.
O, cyk, cyk.
Ale się rusza stół. <laughs>
No, stół nam się rusza. Nie wzięłyśmy tego pod uwagę, ale my jesteśmy w wakacyjnych warunkach, poza domem, bez warsztatu specjalnego.
No właśnie.
Wzięliśmy tu tylko materiały do robienia kwiatusiów. O, tak. I mamy. Kolejna czynność to Natalusiu co?
Teraz były środki. Tak, środki.
No, sklejamy najpierw kwiatuszek.
Sklejamy. Aha, no tak.
O. Teraz sobie wybierz ładniejszy. Ja myślę, że ten jest ładniejszy, więc na wierzch go daj.
Dobra.
To tutaj smaruj klejem. O, dookoła dziureczki, tak. Dobrze, wystarczy. Ty już przykładasz. Poczekaj, poprawię Ci ten płateczek.
No wiem, bo mi się tak jakoś...
No, nic nie szkodzi. O, wszystko jest ok.
Tak, a babcia tutaj sobie posmaruje i
Tak, żeby nie były tak bardzo w środku.
o, żeby nie mijały się bardzo, tylko tak ciut, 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 tak.
Nie mijały się bardzo, tylko delikatnie. O tak.
Weź zobacz, czy widać, kochanie, bo o, widać, tak, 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 tak.
O, widać teraz.
Czyli nie robimy, słuchajcie, na mijankę całkiem. Nasze kwiatuszki tak żeśmy zrobiły. Bo możecie zrobić na całkiem na mijankę w ten sposób, ale my robimy, nam się bardziej podobają, jak są takie prawie, że się pokrywają.
Ale nam się bardziej podoba inaczej.
Poczekajcie, muszę sobie trafić dziureczkę, bo Nati to zrobiła szybko, a ja tak niekoniecznie. I teraz słuchajcie, my jeszcze wymyśliłyśmy, żeby urozmaicić ten kwiatek, środeczki, no wiecie, takie pręciki wycięte z papieru i pokolorowałyśmy właśnie tym tuszem oliwkowym z latarni morskiej. Możecie to dodać, jak chcecie.
I będzie tak wyglądać.
O, będzie wtedy tak to wyglądać i do tego jeszcze pójdzie środeczek. Czyli Nati zrobi bez tego, a ja zrobię z tym, dobrze?
No.
Nati zrobi ze środeczkiem, a ja jeszcze dodam pręciki.
O, jeszcze jest taki środek.
O, takie środeczki właśnie użyłyśmy, a to się kupuje, słuchajcie, w takich całych gałązkach, to się nazywa koper, sztuczny koper.
A my ucięłyśmy.
Ucięłyśmy, tak jest. I to ja sobie zrobię tutaj dziurkę, bo muszę.
To zrób, a ja nie muszę, nie?
No jak tam ci wejdzie? Chyba ci nie wejdzie, Natalusiu.
No, nie wejdzie.
Trzeba ją będzie trochę poszerzyć, wiesz? Pokaż.
Poszerz, bo się boję, że potargam. O, jest.
Nie, bo trafiłaś dobrze, to... O, proszę. I poczekaj, Natalusiu.
O, jaka wielka.
Teraz babcia sobie też weźmie. Tak.
O, i tak wkładamy.
Tak.
Jest dziurka i wychodzi nam taki kwiatek.
No, tylko że Natalusi nie daje gorącego pistoletu, bo się boję, że się poparzy i się skończy, wiecie jak, nie?
Tak.
Tak jakbyśmy nie chciały, żeby się skończyło. Więc najpierw Natalusiu skleję swój, dobra.
Okej.
Pistolet nam się już nagrzał. O, nawet już dużo go wyciekło. Więc najpierw sobie przyklejam, kochani, te pręciczki dodatkowe z papieru. Tak. I przyklejam. No i teraz kropelka kleju, żeby wkleić środeczek ten sztucznego kopru. Zobaczcie. O. I tak wygląda nasz gotowy kwiatuszek. I słuchajcie, widzicie, że niewiele roboty. Znaczy tak, powiedzmy, czasochłonny to troszkę jest, bo nie ma to jak wziąć materiał, przelecieć nagrzewnicą, skleić i już. A tu jest mojej kochanej Natalci, tylko go jeszcze skleimy, Natusiu.
Tak, jeszcze środek trzeba wkleić.
Jeszcze trzeba dokleić klejem.
To już może zatkam.
O, patrzcie, jak się leje klej, ale to jak zwykle u mnie. Tak. Pistoletów już kupowałam i drogie, i tanie, i takie, i siakie, i zawsze gdzieś tam im coś dolega.
O.
O, i teraz Natusia utnij sobie końcóweczkę.
Dobra.
Tak, utnij sobie swoją końcóweczkę. Weźmiemy sobie nasze kwiatuszki.
O, to sobie sprzątniemy.
Nie, ty mi musisz usiąść, bo ja...
Jestem leworęczna.
<laughs> Ale niektóre nożyczki praworęczne działają do moich rąk, więc...
<laughs> Tak.
Ale te akurat nie działają.
Ale te akurat Natce nie podeszły.
No i gotowe kwiatki.
O, dwa gotowe kwiatusie. Pięknie, Natalusiu, pięknie zrobiłaś. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam się też nasze kwiatuszki podobają. Jeszcze sobie je ułożymy, żebyście widzieli efekt końcowy naszej pracy.
Co to jest? A.
O, tak. Poczekaj, Natusiu, jeszcze dam ze dwa listki, bo chcemy ułożyć wszystkie nasze kwiatusie, nie?
No. Już się powiększyła kolekcja.
Tak, o właśnie, nasza kolekcja się powiększyła. Tak jest. O. O. I Natalusiu, układaj kwiatuszki. O, tak, tak. O. Tu mamy jeszcze końcóweczkę nieuciętą.
Ojejku, <laughs> chyba się nie zmieszczą.
Tak, zmieszczą się, zmieszczą. O, zobaczcie.
Jakoś tak.
I mamy kolekcję naszych kwiatów.
Kwiatuszki.
Możecie, tak jak mówiłam, u Kasi zamówić sobie ten śliczny stempelek. Kwiatuszki są wtedy takie, no tak jak mówię, bardziej przypominające naturalne. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Zapraszam Was na kolejny filmik kwiatkowy i niekwiatkowy. Zobaczymy, co tam po drodze jeszcze mi się uda zrobić. Przy moich wnusiach. O, właśnie. No, musieliśmy całą rodzinę wygonić teraz na taras. I powiedzieliśmy, że ani mru-mru. Nie Natka, <laughs> nie Natusiu.
<laughs>
No, to zapraszam Was na kolejny filmik. Żegnam Was, kochani. Pa, pa.
Pa, pa.
Wasza babcia Jola i
Wnuczusia Natusia.
ślicznie i wnuczusia Natusia. Cześć!